Amen. Niedzielna Ewangelia. Przed nami dwudziesta piąta Niedziela Zwykła. Ten projekt w tej nowej odsłonie po wakacjach roboczo nazwałem Tak. Tak dla Ewangelii. Tak, czyli tekst, aktualizacja i komentarz. Choć znowu wszystko będzie w odwróconej kolejności, ale łatwiej zapamiętać słowo tak, bo jesteśmy na tak dla Jezusa, dla Ewangelii. dwudziesta piąta Niedziela Zwykła, przed nami tekst Ewangelii Świętego Marka, rozdział dziewiąty, wersety trzydzieści trzydzieści siedem. A więc zapraszam, byśmy otworzyli nasze Biblię, byśmy odnaleźli ten tekst. Te Biblie są nam też potrzebne, choć zaraz zobaczymy ten tekst na ekranie. Tym razem może mniej skomplikowany niż tydzień temu, ale możemy potem zobaczyć sobie ten tekst w pewnym szerszym kontekście. Jak już zapowiadałem, ja używam Biblii Paulińskiej, a więc to będzie troszkę inny tekst, inne tłumaczenie niż które używamy podczas liturgii niedzielnej mszy świętej. Dobrze. Marek dziewięć, trzydzieści, trzydzieści siedem. Wyszli stamtąd i przechodzili przez Galileę, lecz on nie chciał, aby ktokolwiek o tym wiedział. Uczył bowiem swoich uczniów i mówił im, że Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi, oni go zabiją, lecz zabity po trzech dniach powstanie z martwych. Uczniowie jednak nie rozumieli tych słów, lecz bali się go pytać. Potem przyszli do Kafarnaum, w domu zapytał ich, o czym to rozprawialiście po drodze? Lecz oni milczeli, bo w czasie drogi sprzeczali się ze sobą o to, kto z nich jest największy. Jezus usiadł, przywołał dwunastu i powiedział im: jeśli kto chce być pierwszy, niech będzie ostatni ze wszystkich i sługą wszystkich. Następnie wziął dziecko, postawił je między nimi, przytulił do siebie i powiedział im: kto przyjmuje jedno z tych dzieci w moje imię, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Ewangelia Świętego Marka, rozdział dziewiąty, wersety trzydzieści trzydzieści siedem. Ten tekst jest podzielony na dwie części, bo tak redakcyjnie Biblia Paulińska dzieli ten tekst i ten podział jest jakoś logiczny. Mamy drugą zapowiedź męki i zmartwychwstania. Chyba lepiej by było napisać druga zapowiedź męki, śmierci i zmartwychwstania. Co więcej zobaczymy później, że dla pierwotnego Kościoła najważniejsze jest zestawienie dwóch rzeczy.
me-, śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa. Ta część dokonuje się w drodze. Natomiast potem mamy tytuł redakcyjny Prawdziwa wielkość człowieka i mamy tę scenę w domu w Kafarnaum. Zaznaczyłem dwa słowa, oczywiście na mój użytek, ale chcę tylko powiedzieć, że jest to dwa różne słowa, o czym rozprawialiście po drodze i milczeli, bo oni sprzeczali się, tak mamy przetłumaczone te drugie słowo greckie, choć zobaczymy znaczenie tych słów. Potem mamy zaznaczone, kto z nich jest największy, ale czasownik duży, większy i największy, największy jest użyty tutaj raczej, nie raczej, tylko na pewno kto jest większy, czyli inaczej, kto jest największy spośród nas, bo największy jest Pan Bóg, a więc oni o tym wiedzieli. Potem mamy pierwszy, ostatni sługa. Widzimy też pewne przesłanie ważne. I cztery razy pojawia się to słowo greckie, czasownik dechomai. Cztery razy to czasownik bardzo miły, ważny. Do niego też wrócimy. Trzykrotnie w Ewangelii Świętego Marka Jezus zapowiada swoim uczniom swój los, mękę, śmierć i zmartwychwstanie. I za każdym razem ze strony uczniów jest niezrozumienie, jest okazja do konfliktów i do nieporozumień. Trzykrotnie, dlaczego trzykrotnie cytuję Marek tę zapowiedź męki, śmierci i zmartwychwstania? Bo trzy to liczba wskazująca na pełno, pełnię, komplementarność, jedność, a więc jest to całościowe przesłanie Jezusa, ale też całościowe przesłanie Kościoła, bo to będzie wyznanie wiary Kościoła pierwotnego. Te zapowiedzi Jezusa, Jego losu, odrzucenia i wywyższenia są odbierane ze niezrozumieniem ze strony uczniów. Tydzień temu widzieliśmy Marek osiem, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć. Na pierwszą zapowiedź Piotr reaguje w sposób agresywny, upomina Jezusa, karci mistrza, przywołuje go do porządku. I zobaczmy, że Jezus wcale nie podejmuje tego tematu swojej misji, ale zajmuje się swoimi uczniami, bo to jest dla niego najważniejsze. Jeśli kto chce iść za mną, niech się wyrzeknie samego siebie, niech weźmie swój krzyż, niech mnie naśladuje, bo kto, bo kto chce ocalić swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie z mojego powodu i z powodu Ewangelii, ocali je. Jezus mówi o powołaniu uczniów, ale przecież wiemy, że te słowa możemy skierować do Jezusa, bo tak Jezus przeżywa swój los, że On wyrzeka się samego siebie, podnosi krzyż i idzie, by wypełnić wolę Ojca.
Wróćmy do naszego tekstu. Wyszli stamtąd i przechodzili przez Galileę, lecz on nie chciał, aby ktokolwiek o tym wiedział. Skąd wyszli? Z północnej części Galilei idą w kierunku Kafarnaum, w sposób, może byśmy powiedzieli, anonimowy, bocznymi drogami. Jezus i uczniowie przemierzają Galileę. Jezus wraca do tematu swojego losu. Mówi o sobie w tym wyrażeniu Syn Człowieczy, ὁ υἱὸς τοῦ ἀνθρώπου. Będzie Syn Człowieczy wydany w ręce ludzi, oni go zabiją, lecz zabity po trzech dniach zmartwychwstanie. Już mówiliśmy, co to znaczy to określenie Syn Człowieczy, dlaczego Jezus wybiera to określenie, a nie określenie Mesjasz, czy nawet ten Mesjasz. Syn Człowieczy to człowiek doświadczający mocy Boga, mocy Ducha Świętego, realizujący Boży plan zbawienia w świecie. I są ludzie, nie grzesznicy, nie chorzy, nie potrzebujący, ale ci ludzie, którzy nie mają Ducha Bożego, którzy opierają się Bożym planom, którzy niszczą Boży plan. Zostanie skutecznie zabity, doświadczy prawdziwej śmierci, a po trzech dniach zmartwychwstanie. Jaka jest reakcja uczniów? Oni nie tylko nie rozumieją, ale boją się i pytać Jezusa o znaczenie tych słów. A może nie chcą zrozumieć, nie są zainteresowani, ale tak po ludzku zobaczmy, że dziwić może, że przyjaciele Jezusa, gdy On dzieli się z nimi swoim intymnym doświadczeniem misji, oni nawet chwili jakiegoś gestu przyjaźni, empatii nie wyrażają. Kafarnaum. Dom, prawdopodobnie dom Piotra, jego teściowej, to nie tylko baza wypadowa, ale to symbol wspólnoty, nowej rodziny Jezusa. Symbol wspólnoty Jezusa ze swoimi uczniami. Uczniowie bali się pytać, ale Jezus już ich przepytuje. O czym to rozprawialiście po drodze? I znowu wracamy do tego kontekstu biblijnego, Marek cztery, ta przypowieść o siewcy, te cztery rodzaje terenu, gdzie ziarno, które pada na drodze, ptaki yy, wydziobują to ziarno. I dalej Jezus tłumaczy uczniów, to szatan porywa zasiane słowo. I widzimy wyraźnie, że to nie tylko chodzi o jakiś brak empatii ze strony uczniów względem Jezusa i Jego losu, ale są oni oporni na słowa Jezusa, bo działa szatan, który zabiera tę nadzieję. Oni ciągle są przywiązani do przeszłości, do swoich wizji, a to słowo wypowiedziane przez Jezusa, które dla Kościoła, wracam, ta zapowiedź męki, śmierci i zmartwychwstania dla Kościoła, dla chrześcijan jest naszą wielką nadzieją, bo właśnie w tym wydarzeniu paschalnym dokonuje się nasze zbawienie, nasza wolność, nasza nadzieja, nasza przyszłość. Oni są na to Odporni w pewnym sensie. Nie chcą tego słuchać. Nie chcą otworzyć serca na tą nową możliwość. Lecz oni milczeli, wracamy do naszego tekstu, bo w czasie drogi sprzeczali się ze sobą o to, kto z nich jest największy. Oni dyskutowali, inaczej byśmy powiedzieli, kalkulowali, debatowali, argumentowali. Może to słowo w tłumaczeniu, które mamy, sprzeczali się, jest może za mocne, ale jest jakaś taka debata z argumentacją. Problem wspólnoty uczniów to jest hierarchia, pozycja, ranga, kto jest wyżej, a kto niżej. I tu mamy, znowu wracam do tego, już powiedzieliśmy, duży, większy, największy. Największy jest Pan Bóg oczywiście. I to zdanie jest przetłumaczone, kto jest spośród nich największy, kto wiedzie prym. Jezus usiadł, przywołał dwunastu i powiedział im. Usiadł Jezus, to pozycja nauczyciela, mistrza. Przed nami ważna wypowiedź. Przywołuje dwunastu, jesteśmy w domu. Są w jednym domu, ale fizy- fizycznie są blisko, ale duchowo daleko od Jezusa. Trzeba ich przywołać. To przywołanie nie jest tylko fizyczne, ale przede wszystkim wezwanie do słuchania. Jeśli kto chce być pierwszy, niech będzie ostatni ze wszystkich i sługą wszystkich. Uczniowie zastanawiają się, kto jest największy. A Jezus zmienia. Mówi, kto chce być pierwszy. Co to znaczy? Czyli bliżej Jezusa, bardziej upodobnionym do Jezusa. Niech będzie spośród wszystkich we wspólnocie ostatni. Wróćmy do tych zdania, które już cytowałem przed chwilą z Ewangelii zeszłego tygodnia, Marek osiem, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. To jest ta sama konstrukcja. Jeśli kto, jeśli ktoś chce iść za mną, niech się wyrzeknie samego siebie, niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje, bo kto chce ocalić swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie z mojego powodu i z powodu Ewangelii, ocali je. We wspólnocie Jezusa nie ma ludzi jednych większych, drugich niższych, mniejszych, ale można być pierwszym, czyli tym, który jest bliżej Jezusowi. Ten, który będzie we wspólnocie ostatni. I to jest bardzo ważne, żeby właśnie mieć to wielkie pragnienie byciem pier- bycia pierwszym. To znaczy tym, który we wspólnocie jest sługą wszystkich. Jezus używa słowa diakonos. To się nam kojarzy oczywiście z diakonem dzisiaj, ale pierwotnie z diakon znaczył coś innego. To nie była jakaś e, gradacja w, w święceniach, e, w święceniach prezbiteratu.
Najpierw powiedzmy sobie, że sługa i niewolnik to ten, którzy mieli obowiązek służenia. Diakonos, diakon, to ten, który sam dobrowolnie oddaje się na służbę innych, innym w miłości, z miłości. To jest diakon. A więc dobrowolny wybór, decyzja, że chce być ostatnim we wspólnocie i podejmować służbę we wspólnocie. Jezus pokazuje dziecko. Dobrze wiemy, że dziecko w tamtych czasach to właśnie osoba, która ze względu na wiek nie miała żadnego prawa, żadnego znaczenia. Była ostatnia ze wszystkich. Dziecko się nie liczyło. Najważniejsze była głowa rodziny, dorośli. Dziecko, na przykład gdy brakowało jedzenia, było ostatnią osobą, która mogła coś zjeść. Najważniejsza była głowa rodziny. Najważniejsi byli ci, którzy zarabiali na życie. Jezus umieszcza to dziecko pośrodku, w centrum. Dobrze wiemy, że w centrum wspólnoty to miejsce Jezusa. Jezus utożsamia się z dzieckiem. Mówi, kto przyjmuje w imię moje, czyli mówi, On jest moim posłańcem, moim reprezentantem. Przyjąć go to jakby przyjąć mnie. Obejmuje i przyjmuje to słowo dechomai, które mamy cztery razy. Możemy zwrócić do naszego tekstu kolorowego, co przyjmować z życzliwością, otwartością, miłością. I zobaczmy, że ta dobrowolna służba, bycie diakonem, utożsamia człowieka z Jezusem. Przyjęcie na mniejszych w społeczeństwie, we wspólnocie oznacza stałą obecność Boga Ojca we wspólnocie wierzących, we wspólnocie uczniów Jezusa. I przechodzimy do naszego A, już był tekst, był komentarz, mam nadzieję, że pożyteczny. Chcę zasugerować trzy myśli, oczywiście każdy z nas, czytając ten tekst, przygotowując naszą modlitwę, bo ten komentarz ma przede wszystkim nie zgłębiać naszą wiedzę, ale pomóc nam w spotkaniu z Bogiem na modlitwie, właśnie rozważając, medytując ten tekst Ewangelii Niedzielnej. Aktualizacja. Pierwszy punkt, który proponuję, ważny pewnie dla wszystkich na drodze duchowej, mianowicie nasze intymne rozmowy. Zobaczmy, że Jezus dzieli się ze swoimi uczniami, ze swoimi przyjaciółmi, tym, co dla Niego jest najważniejsze, misja, którą otrzymał od Ojca. Mówi o męce, śmierci i zmartwychwstaniu, mówi o woli Ojca, mówi o misji, którą od Ojca otrzymał. I zobaczmy, wracam do tego, już powiedziałem to na początku, ta zapowiedź męki, śmierci, zmartwychwstania dla nas chrześcijan to jest dobra nowina. Przypomnijmy sobie początek piętnastego rozdziału pierwszego listu do Koryntian.
Bracia, przypominam wam Ewangelię, którą wam głosiłem. Przyjęliście ją i w niej trwacie. Przez nią też jesteście zbawieni, jeśli zachowujecie ją w takiej postaci, w jakiej ją głosiłem. Chyba że uwierzyliście na próżno. Przede wszystkim przekazałem wam to, co sam przyjąłem, że Chrystus umarł za nasze grzechy zgodnie z Pismem, że został pogrzebany i trzeciego dnia zmartwychwstał zgodnie z Pismem. Zobaczmy, to jest credo, to jest wyznanie naszej wiary. Chrystus umarł za nasze grzechy zgodnie z Pismem, że został pogrzebany i trzeciego dnia zmartwychwstał zgodnie z Pismem. Intymne rozmowy. Jezus dzieli się tym, co najważniejsze. Z kim ja rozmawiam o moim doświadczeniu wiary? Czy mam swojego może spowiednika, kierownika duchowego? Czy mam przyjaciół? Tak, nawet gdy czuję się do końca niewysłuchany. Warto znaleźć osoby, którymi mogę dzielić moje doświadczenie wiary, moje wątpliwości, moje nadzieje, moje sprawy, które rozważam w moim sercu. Ta, to dzielenie naprawdę pomaga we wzroście naszego człowieczeństwa, naszej wiary, wzroście miłości wobec innych. Drugi punkt. Pierwszy, który staje się ostatnim, nie największy. Ja nie mam być największy, największy jest Pan Bóg. Nie zajmujmy miejsca Pana Boga, ale mogę być pierwszy. Tak jak w zawodach sportowych. Pierwszy to Paweł Święty często mówi w swoich listach. Pierwszy jest ten, który otrzymuje, który jest na mecie, otrzymuje nagrodę. Czyli być najbliżej Jezusa, najbardziej zaangażowanym, najbardziej zmotywowanym. Mogę to zrobić. I to jest jakieś wezwanie dla każdego z nas. Jak się dokonuje to, ta przemiana? Jak zostać pierwszym? Gdy staje się diakonem, gdy staje się sługą, gdy staje się ostatnim. I ostatni punkt, propozycja przyjmować. Przyjmować dziecko, przyjmować Jezusa, a tak naprawdę przyjmować Ojca. Zobaczmy, tego nam potrzeba w naszych rodzinach, wspólnotach, społeczeństwie. Ta życzliwość przyjmowania, to objęcie, to zaakceptowanie. To, że, że nasze wspólnoty stają się nowymi wspólnotami nowych relacji. To nie znaczy, że wszystko jest wspaniale, jest jakaś idealna wspólnota, ale jest otwartość serca, którą możemy okazywać wobec innych, a przez to Jezusowi, a przez to przyjąć obecność naszego Ojca, dobrego, kochającego Ojca pośród nas. Tak, tak, tekst, aktualizacja, komentarz, tak dla Ewangelii, tak dla modlitwy, tak dla życia wiary. Dziękuję za to, że informujecie też innych o tym kanale. Myślę, że można dalej promować te przygotowania do rozważenia niedzielnej Ewangelii. Życzę nam wszystkim błogosławionej niedzieli, dobrej modlitwy. Niech Pan Bóg nam błogosławi. Amen.